Dzień dobry, kłaniam się Państwu. Michał Gwadera, Konfederacja Korony Polskiej, Korona Kielce. Dziś w województwie świętokrzyskim, w stolicy miasta, w stolicy województwa świętokrzyskiego w Kielcach mamy zaszczyt, mam zaszczyt, Korona Kielce ma zaszczyt gościć wspaniałe, wspaniałe osoby. Mamy zaszczyt ogłosić bardzo dobrą Państwu nowinę. Jak widzicie, dzisiaj z nami jest szanowny pan prezes Konfederacji Korony Polskiej, pan Grzegorz Braun, którego witamy serdecznie.
Szczęść Boże, kłaniam się.
Są nasi działacze, nasze struktury, nasi sympatycy i dzisiaj także mamy gościa specjalnego, kolegę, pana redaktora Piotra Korczarowskiego. Szanowni Państwo, tą nowinę ogłosimy już lada moment. Przed Państwem głos zabierze pan prezes Grzegorz Braun.
Szanowni Państwo, dobra wiadomość. Piotr Korczarowski, z którym znamy się jeszcze z poprzedniego mojego życia, znamy się jak reżyser dokumentalista z niezależnym redaktorem mediów patriotycznych. Dzisiaj zmienia się forma naszego kontaktu, naszej współpracy. Piotr Korczarowski zostaje naszym towarzyszem walki i pracy, towarzyszem partyjnym. Szanowni Państwo, ni mniej, ni więcej przystępuje do Korony i wchodzi do struktury 33. Okręgu Wyborczego w województwie świętokrzyskim, co ogłaszamy tu na rynku kieleckim, bo nas to bardzo cieszy. I od razu takie ważne zastrzeżenie, istotna informacja, moja prośba, a teraz mogę nawet już powiedzieć polecenie partyjne dla Piotra Korczarowskiego jest takie, żeby broń Boże nie kończył ze swoim dotychczasowym życiem niezależnego dziennikarza, reportera wszędobylskiego, żeby wręcz przeciwnie, jego praca dziennikarska nabrała nowego rozpędu, impetu i żeby służył kamerą i mikrofonem nie tylko naszej partii, ale wszystkim rodakom, tak jak do tej pory, tworząc emisję TV i prowadząc tę pracę w tak niesprzyjających okolicznościach przyrody. Bardzo Cię, Piotrze, o to proszę. Dziękuję i proszę o jeszcze, bądź naszym towarzyszem partyjnym, ale pozostań niezależnym dziennikarzem.
No proszę Państwa, piękne życzenie. To jest dzisiaj swoisty coming out dla mnie, dlatego że przez lata ludzie pytali, czy mógłbym się zaangażować politycznie, skoro mam tyle do powiedzenia. Ja zawsze mówiłem, to nie ten moment, to nie ten czas, nie ta chwila, nie te okoliczności, nie ci ludzie. No ale mamy na horyzoncie wspaniałego polityka, jakim jest Grzegorz Braun, który udowodnił wielu Polakom, a mnie osobiście zainspirował tym, że można wejść między wrony, zwłaszcza tu w Polsce, na tej naszej scenie politycznej i niekoniecznie trzeba krakać jak i one. To jest dla mnie bardzo cenna informacja, która motywuje mnie do tego, by wreszcie przestać pytać, a zacząć odpowiadać, zacząć reprezentować ludzi. Jeśli chodzi o tę reprezentację, być może niektórzy z Was zauważą, że mój język w najbliższych miesiącach czy latach troszkę złagodnieje. Ale to nie dlatego, że ja złagodniałem, bo moje poglądy są niezmienne od nastu lat. Nie złapiecie mnie na tym, że ja kiedyś radykalnie zdanie zmieniłem. W sercu zawsze jestem tym samym człowiekiem, bo zawsze jestem, byłem i będę Polakiem. Ale jednak troszkę muszę nabrać okłady, biorąc przykład z naszego lidera, teraz już także mojego, żeby godnie was także reprezentować, żeby Polacy mieli wreszcie jakąś alternatywę, żeby nikt już nie mógł powiedzieć, że tu nie ma na kogo głosować, bo sami koniunkturaliści i zdrajcy. Otóż nie, są Polacy w Polsce, są dumni Polacy i świadomi Polacy. Ja do tego zacnego grona chcę dołączyć, chcę, żebyście czuli, że możecie być reprezentowani, a ja chcę czuć, że mogę na was liczyć, bo to będzie długa i trudna droga. Droga, którą zaczynam teraz, tu, na wiele lat przed wyborami. Nie na ostatniej prostej, tuż przed kampanią wyborczą, tylko teraz, kiedy będziecie mieli parę lat, aby spojrzeć na moje działania, aby rozliczyć mnie ze wszystkiego, w co się zaangażuję po tej długiej i trudnej drodze, na końcu której mam nadzieję, że będzie inna Polska, ta Polska, o której marzymy, ta Polska, której pragniemy, ta Polska, na którą wszyscy liczymy. I cóż, na koniec mogę powiedzieć tylko jedno. Słuchajcie, wybrałem województwo świętokrzyskie, choć stąd nie pochodzę. Wybrałem województwo świętokrzyskie, bo chcę tutaj być, żyć i tych ludzi reprezentować, ludzi, którzy praktycznie w każdej rodzinie mają kogoś, kto walczył o Polskę. I ja też chcę walczyć o tę Polskę i chcę znaleźć zrozumienie w oczach tych Polaków, którzy teraz będą mi tu prawdziwymi braćmi. To nie przypadek, że wybrałem to województwo, dlatego że wierzę, że Polska może być wielka i dumna siłą i kapitałem Polaków. A w województwie świętokrzyskim to nie będzie łatwe. To będzie trudne i dlatego uważam, że jest to zadanie dla mnie, dlatego że wielcy ludzie podejmują się największych wyzwań. A tutaj, proszę Państwa, liczy się tylko jedno. Abyśmy zostali polskim narodem. Jeśli o tym będziemy pamiętali, to wszystko będzie dobrze.
Szanowni Państwo, sami widzicie teraz, dlaczego Piotr Korczarowski będzie wartością dodaną. Dodaną do całej Konfederacji, Konfederacji Korony Polskiej i do naszego województwa świętokrzyskiego. Dzięki Piotrowi mam nadzieję, że przekonamy wielu Polaków, obudzimy wielu Polaków w walce o wolną i niepodległą Polskę. I pamiętajcie, bądźcie z nami, idźcie tą drogą, którą wyznacza Konfederacja Korony Polskiej, a Polskę odzyskamy z rąk tych, którzy ją teraz kradną. Piotrze, dziękujemy serdecznie, witamy na pokładzie. Dziękuję.
Dziękuję wam z całego serca. Dziękuję, panie prezesie kochany. Dziękuję wam wszystkim, drodzy przyjaciele.
Brawo dla naszych działaczy koroniarzy.
Słuchajcie, niech Konfederacja Korony Polskiej rośnie w siłę, rośnie prężnie, tak jak nasza ojczyzna. I do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.